Witajcie. Tym razem pokażemy w tym materiale, jak rozpocząć swoją przygodę z oklejaniem samochodu. Zmiana koloru to przede wszystkim to, co widać z zewnątrz, ale dodatkowo pokażemy w tym materiale, jak okleić auto z wnękami, jak przygotować auto do oklejania, jakich stosować i używać narzędzi. Dodatkowo jak rozcinać folię od środka w sposób bezinwazyjny, taki aby nie używać noża, jak najmniej go używać, tak aby zapewnić gwarancję klientowi poprzez brak nacięć na pojeździe.